Cześć! Witam w odcinku kolejnym z Nokii 515. Trochę jest bardziej rozwalony, ponieważ w szkole dużo było się działo. Na tylnej klapce mój kolega sobie jeździ, jakby miał buta. No, dużo się zmieniło. Są ze mną dwóch kolegów, którzy się biją. Tam jest Zozol, kanał Zozol47, wszystko razem i z dużej litery. A tam jest Tymek, on nie ma YouTube'a. Nie ma kanału. Dobra. Zaczynamy od zwykłego rzutu z takiej trochę niskiej nawet górki. Rozsypie się, ale baterię z niego wyjąłem, bo jednak mi się przyda. Oj, to było bolesne. Tak, tu mamy tylną klapkę, tu mamy klawiaturę i tu mamy... Oczywiście wiecie co. No właśnie. Dobra, mamy tak coś. Nic się nie stało za bardzo, może trochę się zbiło w rogu. I ten... Zozol właśnie sobie jedzie. Fajnie nawet.
Bo się ściemni, że nie dałem nic nagrywać.
<laughs> To sobie nagrane. O, Oskar! Nieważne. Mamy nagrywać na jutro. Tak, nic się nie stało. Klawiaturę lepiej zostawię tutaj, ale nie będę ją brać potem. I nasz cel to jest po prostu ją otworzyć. Musimy... Oj! Zrobimy Ludacrisa. <laughs> Ludacrisa lecimy. Uwaga. Aha. Dobra, samochód jednak jedzie, <laughs> bo ja to po środku ulicy napierdzielam.
No to niech samochód przejdzie.
I on, po środku ulicy napierdzielam to do...
Nie tam ludzi.
No, po środku ulicy tego Ludacrisa napierdzielam. Ma taką szeroką ulicę. Fajnie jest.
No kurde, co za przyjechał, no to co?
To... No, nie najgorzej. Trochę się odstał róg. I tak. Trochę się odstał róg i tyle. Dobra, chodźmy na dużą górkę. To jest nawet wyżej. I po prostu będziemy celować w Tymka. <laughs> Będziemy po prostu celować w nic w sumie.
Musicie we mnie celować, a ja będę bronił.
Ale to ja tylko tu jestem. Dobra. Będziesz bronić?
No.
Dobra. Okej, kawałek Nokii odpadł. Daj ten telefon, no. Kurde.
O!
Jak widać, tutaj troszeczkę kawałek odpadł z dołu. I ja wam pokażę naszego stanowiska. Pyk. Tu jest... Oj. Tu się odłamał kawałek od tego.
To się pyta znowu.
Fajnie i... Proszę się bić tam.
Dobra.
Nie obchodzi mnie to. Trochę, o, już bardziej odstaje ekran. Rzućmy o ziemię.
Po środku jak jadą dwa samochody w Matrixie, o kurde. Musimy poczekać, ale jak czekamy, usiądę sobie. Powiem wam ciekawostkę o tym telefonie. Mi się... O, środki. Mi się... O, ła! Ugryzł mnie. Mi się wydaje, że on był zalany, ponieważ nie włączył się i miał taki ekran ma.
Zaczyna?
Troszeczkę taki widać.
Mogłeś mnie zostawić.
<laughs> Zalany, klej się stopił troszeczkę. No pewnie długo był przy wodzie i tak się stało. To robimy drugiego Ludacrisa. Co mi szkodzi? Uwaga na łby!
Ale sraka pójdzie!
Tymek, weź zamknij mordę. O tak.
O, leciutka sraka.
Otworzyła się. No tak. Tyle zostało z Nokii.
Warsztat wygląda.
I co mam mówić, no?
Żeby nie spadł jak...
No sraka, no. Lecimy! Turlanka! Ale było śmiesznie.
Teraz mały bebek się turla.
Dziękuję bardzo za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się w innych takich filmach. Cześć!